Siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj e, dodaję modyfikację zombie do G T A. E, wrzuciłem już wcześniej taki filmik właśnie z modyfikacją, ale e, pojawiło się uaktualnienie i mm, zombie są urozmaicone i uważam, że gra jest naprawdę e, ciekawa. Tutaj na początku za bardzo nie wiedziałem, co chciałem zrobić, gdyż jak zobaczyłem, że cały mój asortyment broni zniknął, a pojawiła się jakaś siekiera i tylko pistolet, więc u-, uciekłem w najbardziej bezpieczne s-, miejsce schronienia, <laughs> jakie znalazłem, ale widzę, że, że nasza postać zemdlała. Grać jeszcze nie. No, yy, tak, tak, na początku to kurde, albo to są nowi sąsiedzi po prostu i dlatego przyszli, przyszli się przywitać. No nie, nie, nie za bardzo. Yy, rozprawiłem się z nimi, tylko jak wyszedłem z domu, dałem im porządnie w kość, co, co, co zresztą będzie pokazane. Nie, nie, tutaj troszeczkę, e, jeżeli taka sytuacja jest, że właśnie z-, damy się za bardzo, z-, zombie się do nas za bardzo zbliżą na bliską odległość, to dopadają nas i wtedy, wtedy ciężko jest cokolwiek, cokolwiek z nimi zrobić. No ale tutaj na otwartym terenie, jak już uzupełniłem zapas broni, to poradziłem sobie z nimi. Co, e, krótko powiem o tej modyfikacji, że jeszcze to jest, wydaje mi się, w fazie, w fazie testów, bo, e, gramy, gramy, a za chwileczkę mamy, z-, zostajemy wyrzuceni do pulpitu, więc modyfikacja jest jeszcze, e, tworzona i ulepszana, tak mi się wydaje, ale zapewnia nam ciekawą, ciekawą zabawę i jakby nie było, jest to urozmaicenie. Jeżeli się Wam spodobało, zapraszam do lajkowania i subskrybowania. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.